No siemanko, cześć i czołem. Klocki z rosołem. Dzisiaj na tapecie pompa do opryskiwacza. Zepsuła się niestety. Zaraz Wam pokażę. Zepsuła się niestety taka pompa. To pompy dosyć znane, membranowa pompa. W różnych opryskiwaczach stosowane, w różnych zagranicznych, polskich produkcjach. No tutaj awaria taka, że poszedł oprysk do oleju, no i wywalało zbiorniczkiem cały olej, więc co? Trzeba to wyjąć, umyć, rozebrać, zamówić graty, znaczy części raczej, no i naprawić, nie? Po prostu. Także tak to wygląda, proszę Państwa. A pompa, a prawdopodobnie membrana poszła raczej. Mam nadzieję, że łożyska jeszcze ocalały, ale zobaczy się to, jak się ją rozbierze. No i co? No to do roboty się bierzemy, nie? No i dobra, pompa na wierzchu, <clears throat> jak widzicie. Przygotowałem do umycia, zatkałem te otwory. Tu, o tu i tu drugi, żeby tam nic nie naleciało. Trzeba to umyć przed rozbiórką, no bo wiecie, później takich syfów się naleci do środka. A po co? Tylko mam obawy, że te śruby niestety niektóre, na przykład tak jak ta, to się nie będą chciały odkręcić i będą do wymiany. Od razu wymienię może i ten simmering i z drugiej strony też. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak się rozbierze, co się okaże, co tam jest w środku. Bo nawet nie wiem, w sumie nigdy takiej pompy nie rozbierałem. Podobno są takie w miarę bezawaryjne, znaczy bezawaryjne, bezobsługowe i dosyć dobre te membranowe pompy. Tutaj akurat są 4 membrany z tego co widzę. Jedna, druga i trzecia, czwarta. No i co? No i już. Dobra, myjemy, rozbieramy. Działamy, nie? Co? To znaczy ja działam, co ja gadam. No i dobra, pompa rozebrana. <clears throat> Bez wszystkiego. Tu jeszcze są te korpusy, membrany. WD-40 się przydaje w razie co. Pompa prosta. No zobaczcie, to są tłoczki. Tak się kręcą. Łożyska wydają się w porządku, więc ich nie wymieniałem. W razie czego, no to odkręca się tutaj i się do nich dobiera. Nie powinno być większego problemu. <clears throat> No to idą membrany, które są przykręcone takimi śrubami. Niestety jedna była rozwalona. Te membrany były dwie dziurawe, więc dlatego zobaczcie to.
Widzicie? No i tutaj są dwie dziurawe na wylot, tylko nie pamiętam która, nie chce mi się. Mam już kupione nowe. Tu trochę w proszku jest, więc. Dobry. No i dobra, co tam, membrany mam nowe. Zakupiłem już, jakby co. Olej jest. No mam tu parę gratów. Uszczelki jakieś. Te śruby wziąłem nowe, bo wiecie, no niestety, ale one się rozwaliły. No i co no. Zbiorniczek wziąłem nowy, bo tamten no to już taki 17 zł, to chyba nie ma co się jakoś tam przejmować. No teraz sobie porównajcie, taka membrana. To jest stara, a to jest nowa. No i co? Jest różnica, co? No. Jest różnica, proszę Państwa. Mocno były wypracowane. No tyle. Chodziły trochę czasu. Dobra, trzeba to składać. A jakby co? Jakbyście takie coś sobie robili, taki remoncik, to powiem Wam, że dobrze mieć karcherka i to wszystko obmyć. Tam w środku, na zewnątrz i tak dalej, nie? Zanim się zacznie składać. Nieźle, co? Jak helikopter. Bez kitu. No i dobra, powiem Wam, pompa złożona, membrany powsadzane. No i teraz co? Ona się nie różni właściwie z żadnej strony. Oleju nalałem, o. No oprócz tego, że z jednej strony zasysa, a z drugiej pcha, no ciśnienie robi, nie? Więc teraz tylko ważna rzecz, bo te zaworki są identyko, żeby je wsadzić, o, w dobrą stronę, nie? No i tyle, no. Działamy dalej. Pompa złożona, w każdym razie z nowymi membranami, wszystkie cztery nowe, no bo już nie będę drugi raz rozkręcał tego, nie? Zobaczcie to. Nieźle, co? Bez kitu. Trochę pracowały. No, nie ma tragedii, ale cóż, no. Tak to wygląda póki co. Konstrukcja pompy bardzo prosta. Także w sumie nie ma niczego się obawiać. No i tyle.
Dobra, jeszcze Wam pokażę, jak Was to interesuje. Kupiłem nowe śruby. Taka śruba kosztuje 39 zł, ona jest z podkładką. No i w sumie zobaczcie na te podkładki. Bez kitu. Jedna taka, to zeżarta jest przez oprysk. Druga taka, trzecia taka, a czwarta jeszcze najlepsza jest, o, w miarę równa. Także tak. Nie chce mi się tego później rozbierać, więc kupiłem nowe śruby. No i jeszcze powiem Wam, powymieniałem te wszystkie uszczeleczki przy zaworkach, bo zaworki są dobre, ale uszczelki trzeba dać nowe, no wiadomo, nie? Żeby znowu nie rozbierać później. O, żonka. Dobra, pompa złożona, pakowana do opryskiwacza. Powiem Wam, że jeszcze mogłem ją pomalować, ale tłusto trochę, więc, bo tam tymi WD-40, no i oleju nalewałem. Trzeba by ją odtłuścić, a podobno porządne te pompy są, a żeby pomalować, to trzeba odtłuścić. Fajne, no ja rozkładałem, to powiem Wam, że taka pompa, no to nie jest jakaś tam skomplikowana budowa. Trzeba uważać na parę rzeczy. Nalałem oleju. Złożyłem zaworki, złożyłem membrany. Jedyna rzecz, która pozostaje, to przetestować to. No nie? Taką lampkę mam. No i co? <clears throat> Zobaczmy, czy to działa. Włożone, przykręcone. Jedziemy z koksem. No i dobra, napełniamy beczkę. Trochę tam trzeba dolać, żeby... No i co? Jeszcze tu ciekawego? Powiem Wam tak. Tutaj jest taka membranka i to trzeba napompować, bo to leci sobie tędy, tu, tak. To pompuje. No i to jest po to, żeby Wam nie pulsowało ciśnienie. Jak pulsuje ciśnienie, no to trzeba tutaj dopompować. To przeważnie tak jest, nie wiem, 1/4, 1/3 ciśnienia, którym pryskacie. Czyli tak, no nie wiem, jak 2 bary pryskacie, no to pójdziecie sobie na 3, na 4. Generalnie no to powinno być w instrukcji opryskiwacza. No i co, zaraz to przetestujemy. Lampę już mogę zdjąć, bo jestem na dworzu. Także tak. Beczka się nalewa. Pompa przykręcona. Przeczyszczona.
Można powiedzieć, że po remoncie. Wszystkie membrany wymienione. Zawory zostały, uszczelki nowe. No i co tam? Olej nowy. Zobaczymy, jak to idzie. Pompy generalnie membranowe są bardzo dobre, z tego co mówią. Stosowane we włoskich opryskiwaczach, polskich. No one mają tam od 3 do 6 membran, od 2 właściwie do 6 membran. Generalnie no to są dosyć cenione. Bezobsługowe praktycznie. No czasami tam walnie membraną, to trzeba przeserwisować. Dobra, będzie chyba tego oprysku. Zobaczymy, jak to pompuje, czy to działa w ogóle. Odpalmy, sprawdźmy to. Oj, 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 oj. Zobaczymy. Pierwsze odpalenie. Włączamy wałek. A, bardzo nie włączyłem. No. Sprawdźmy, czy ma ciśnienie. Na razie nie, musi zastać. No dobra. Ciśnienie jest. Opryskiwacz pryska. Także wszystko działa tak, jak powinno działać. Dobra, jeszcze włączmy to ciśnienie. Trzyma. No cóż. Pompa działa. Pryska. Tutaj będę musiał olej wymienić, bo było brudno, jak wciągnęło tamten oprysk. No ale na razie póki co trzeba przejechać jeden oprysk. No i co, działa. Wszystko jest elegancko.
No, chyba działa. Także co? Sorki za taki hałas i sorki, że wam nie nagrywałem, jak to montowałem, ale po prostu miałem strasznie brudne ręce. Także co? Naprawione. Polecam się. Potrafię naprawiać takie pompy już. Nauczyłem się przed chwilą. No, pozdro. Miłego, no i do zobaczonka. Cześć.